Witam serdecznie z M M A Piwnicy i dzisiaj mm, moją rozmówczynią jest Wiktoria Czyżewska. Siemanko, Wiktoria.
Nie ma.
E, no i o czym pogadamy? No przede wszystkim na pewno o K S W dziewięćdziesiąt jeden w czeskim Libercu, bo ta gala już niebawem. E, twoja czwarta zawodowa walka i już poza granicami Polski. E, jakaś dodatkowa presja z tego powodu, czy jednak jest to tak niedaleko, że traktujesz, jakby to była walka w kraju?
Nie, zdecydowanie żadnej presji nie ma. Ja się bardzo cieszę, że gdzieś indziej, w jakimś nowym miejscu się biję, tym bardziej, że w Czechach jeszcze nie miałam okazji być, także super doświadczenie nowe.
Kiedy zamierzasz wyjechać do Liberca, na ile dni przed galą?
Planujemy w środę, ja mam około siedmiu godzin, też no wiadomo, będę w trakcie zbijania wagi, nie chcę być bardzo zmęczona, także planujemy, że będę jechała już w środę.
Kto z tobą jedzie? Kto będzie w twoim narożniku?
E, moich dwóch trenerów, e, zarówno mój trener główny, czyli Marcin Kij z Brawler Fight Club Końskie, e, i trener Brunon Sokołowski z Akademii Holistycznej, e, no i oczywiście mój menadżer e, Artur Sowiński.
Hmm. Chwilę o twojej przeciwniczce może teraz, e, Wiktoria. Petra Castkova, Castkova sześć sześć, dwie przegrane w Bellatorze, dwie przegrane w K S W. Mm. Co powiesz o niej? Jakie są jej mocne strony, a gdzie widzisz szansę na swoje zwycięstwo?
No na pewno jest to doświadczona zawodniczka, bo ma dużo, no praktycznie trzy razy więcej walk niż, niż ja. E, starsza, Mańkut. E, ma taki dosyć nieszablonowy styl, dlatego też trzeba było mocno się pod, pod ten styl jej przygotować. E, no tak naprawdę no, nie wiem, czego mogę się spodziewać. Wydaje mi się, że to będzie walka stójkowa. E, aczkolwiek zobaczymy, może Petra właśnie chciała mnie czymś zaskoczyć, ale na pewno będę przygotowana. Także, także jeśli chodzi o to, no to mamy ją jakby przerobioną, też mieliśmy do dyspozycji dużo walk e, Petry. Mm, na pewno nie lekceważę mojej przeciwniczki, bo tak jak mówię, no jest dużo, dużo bardziej doświadczona e, niż ja, ale wydaje mi się, że ta młodość i, i ta moja taka młodzieńcza energia wygra.
Powiedziałaś na początku, odpowiadając na moje pytanie, że Petra Castkova jest dużo, <laughs> już myślałem, że powiesz właśnie starsza, nie? No słuchaj, no ona ma, ona ma czterdzieści dwa lata.
No tak, no jest starsza od mojej mamy, się śmiałam właśnie ostatnio. E, tam zarzucali, że walka córki z, z mamą, to ja się zawsze <laughs> śmieję, że przepraszam bardzo, moja mama jest młodsza. No tak, zdecydowanie starsza, no i, no i doświadczona, to wiadomo.
Em, jest to twoja pierwsza walka po przegranej walce, bo do tej pory szło wszystko jak z płatka, można powiedzieć, do gali K S W osiemdziesiąt pięć, gdzie, gdzie niestety nie udało się wygrać.
Tak.
Jakie przemyślenia masz po tamtej walce? Bo też mm, wielu zawodników się cieszy z tej pierwszej porażki, bo mówi, że schodzi jakaś presja, bo dopóki mają ten nieskazitelny rekord, to, to, to przed każdą walką odczuwają olbrzymią presję, żeby tego zera nie stracić. Jak jest w twoim, twoim przypadku? Jakie, jakie miałeś takie przemyślenia? Jak, jak sobie to wszystko poukładałaś w głowie po tamtej walce?
No nie powiem, że było lekko, bo, bo nie było i wiadomo, ta pierwsza porażka boli zdecydowanie i boli bardzo mocno i przez długi czas. Poukładaliśmy trochę w głowie, no mm, tam było dużo też aspektów, które wiązały się z tym, że po prostu przegrałam tą walkę i można powiedzieć, że przegrałam ze sobą bardziej tą walkę, nie ujmując mojej, mojej przeciwniczce, no bo wiadomo, skończyła mnie w, w trzeciej rundzie. No zmieniliśmy dużo rzeczy, no tym bardziej, że teraz na przykład dzielę treningi pomiędzy dwoma klubami, także staram się rozwijać, trenuję z, z chłopakami, wiadomo, no bo tych dziewczyn jest mniej, trenuję z chłopakami, którzy są do mnie podobni wagowo szczególnie, no bo i warunkowo. Jeżdżę na sparingi do Warszawy, teraz miałam bardzo długi taki okres sparingowy, praktycznie przez cały styczeń byłam w, w Katowicach albo w Warszawie i robiłam rundy naprawdę z, z dobrymi dziewczynami na bardzo wysokim poziomie. No i jakby to tyle, no co mogę powiedzieć, zobaczymy jakby co przyniesie ta walka i mi się wydaje, że, że każda walka czegoś nas uczy i, i każda walka coś tam dokłada nam do następnych przygotowań, ale no dużo zmieniłam.
Co znaczy twoja ksywka w ogóle, Chica Toro?
Dziewczyna byk.
Dziewczyna byk. Widziałem właśnie, że yy, yy, no tak, Chica Toro. Yy, kolumbijska jest taka wokalistka, która chyba tam
Jest, jest tak, tylko ona ma tam chyba inaczej napisane to K.
przez K. Przez K. No.
Tak, tak, Chica Toro, dziewczyna byk. No chyba pasuje.
<laughs> A jak reagujesz na określenie przehajpowana blondyna?
No to jest zabawne określenie i ostatnio zaczęłam go używać również na Twitterze, bo mnie totalnie to określenie bawi i ja mam taki maksymalny dystans do w ogóle tego, co, co ludzie piszą, bo, bo wiem, że jest dużo odklejeńców na świecie, także staram się używać tego sformułowania przehypowana blondyna i totalnie mnie nie zraża.
To mi też się to podoba, także tak myślałem zresztą, że bardzo...
Może, może następnym razem będzie Wiktoria, przehypowana blondyna Czyżewska na wyjście.
Dokła-, dokładnie, no przynajmniej wszyscy będą wiedzieli, o co, co to znaczy, nie?
O co chodzi?
Od razu. Y, odpowiedziałaś mi już częściowo na to pytanie, na które, y, które chciałem ci zadać teraz, a mianowicie o przygotowania brawlerkońskie. Y, powiedziałaś, że dzielisz to teraz między dwa kluby. Jakie dokładnie?
Tak.
Trenuję w Brawler Fight Club Końskiej i w Akademii Holistycznej w Skarżysku, czyli dojeżdżam sobie tam czterdzieści kilometrów, e, praktycznie trzy cztery razy w tygodniu, no i tam trenuję sobie z, z chłopakami mniej więcej podobnymi do mnie wagowo, e, też już bardzo mocno utytułowanymi, e, i tam szlifujemy głównie parter, e, zapasy, tą moją grę właściwie zapaśniczą, no bo, no bo stójkę można powiedzieć, że mam już na, na dobrym poziomie, na wysokim poziomie, także myślę, że muszę pracować nad tym, co mam dużo słabsze, czego muszę się uczyć.
Wspomniałaś też o wyjazdach i z tego, co widziałem na zdjęciach, to jeśli chodzi o Warszawę, to była Skra.
Tak.
Jeśli chodzi o Katowice, no to podejrzewam, że Silesian Cage Club, nie wiem.
E, tak, byłam w Skrze, byłam w W C A i byłam w, w właśnie w Silesian, sparowałam właśnie z Martą Waliczek, z e, Sarą Frotą, e, z Karoliną Owczarz też miałam okazję, no i tam jeszcze z kilkoma dziewczynami ze Skry, jak byłam na takich ogólnych sparingach, później już staraliśmy się robić takie sparingi stricte, stricte z jedną, z jedną zawodniczką tam kilka rund.
Jak się czułaś w tych sparingach?
Mm, wiesz co, te pierwsze sparingi są takie najgorsze, mi się wydaje, jak się jedzie na, na obcą ziemię i trzeba robić z kimś nowym i to jest bardzo trudne, e, zarówno tak fizycznie, jak i, jak i mentalnie, ale z każdym sparingiem było coraz lepiej. Ja też jakby nie spinałam się, bo miałam z góry zaplanowany plan przez trenera, e, i robiliśmy po prostu to, co, co mam zaplanowane na walkę, ale, ale było dobrze, myślę, że jesteśmy zadowoleni.
Zaczynałaś w ogóle od boksu i karate, jeśli się nie mylę, jeśli dobrze wyczytałem.
Od karate, tak.
Potem był kickboxing i sporo startów i sporo sukcesów. Czemu finalnie zdecydowałaś się na to M M A? Chodzi o popularność tego sportu, możliwość rozwoju, czy, mm, czy po prostu ta dyscyplina spodobała ci się jednak najbardziej? Jak to było?
A myślę, że było wiele czynników, no przede wszystkim to, że no ten kickboxing czy karate są troszeczkę niszowymi sportami pod względem popularności i tego, że no nie ma jakichś dużych perspektyw na przyszłość, jeśli chodzi o zawodowy sport. No bo zobacz, że no jest mało gal zawodowych w kickboxingu, a w karate to, to w ogóle no nie ma zawo-, jakby zawodowego sportu. Można jeździć na te mistrzostwa Europy, świata, można być w kadrze i tak dalej. E, no i zresztą taki miałam od, od początku plan, że już te starty w kickboxingu to były starty w kickboxingu, ale też, e, też trenowaliśmy już, e, już trochę M M A, no i docelowo w tym kierunku jakby się kształtuje dalej. E, także no, no tak to wyglądało. Myślę, że mój trener miał od początku takie założenie, że prędzej czy później pójdziemy do M M A i zobacz, że teraz bardzo dużo zawodników nawet z kickboxingu, z tych sportów stójkowych właśnie przechodzi na M M A, bo widzi, że jest to bardziej opłacalny sport.
No to, to, to muszę się zgodzić, że M M A, jeśli chodzi o dyscyplinę sportu walki, no to zdominowało rynek całkowicie na całym świecie. No jeszcze boks się trzyma cały czas dość mocno, no ale w zasadzie innych sportów no są, ale jakby ich nie było, nie?
No dokładnie.
E, jak skończyła się twoja spinka z Przemkiem Kosińskim? Bo pamiętam, że kiedyś była i on obiecał, że stawi się w kraju, żeby odebrać tego ojcowskiego liścia. Oczywiście żadnej spiny tutaj z mojej strony do Przemka, bo, bo znamy się i można powiedzieć, że go lubię. Natomiast y, jestem ciekawy, czy między wami się wszystko wyjaśniło, czy już jest tam wszystko, wiesz, okej.
No jeszcze się z nim nie widziałam, <laughs> ale nie, no tak poważnie jakby, no można powiedzieć, że konflikt został zażegnany, w sensie ja nie mam czasu ani ochoty wchodzić w jakieś e, potyczki słowne i się denerwować jakimiś e, niepotrzebnymi, można powiedzieć, pierdołami, a jesteśmy dorosłymi ludźmi, jeżeli będziemy mieli sobie coś kiedyś wyjaśnić, to na pewno wyjaśnimy, bo jestem taką osobą, która jest dosyć pamiętliwa i jeżeli będę miała okazję coś powiedzieć, po prostu nie, nie wygarnąć to, e, tylko po prostu kulturalnie porozmawiać, no to, no to jeżeli będzie taka okazja, to na pewno to, to zrobię, ale jakby nie mam, nie mam żadnej kosy z Przemkiem już i, i myślę, że on też, też ze mną nie ma, tym bardziej, że ja wiem, że no ma takie dobre kontakty z moim trenerem i tam wymieniają się często jakimiś tam sugestiami, wiadomościami, także nie chcę wchodzić w, w paradę i robić jakiś niepotrzebny e, kwas. Myślę, że on też, chyba że znowu się odpali, no to lecimy kołowrotek, ale myślę, że, że on też już teraz e, ogarnął, że no nie trzeba o mnie mówić e, złych rzeczy albo, albo w ogóle wywoływać mnie do tablicy, bo potrafię się odpalić, a nie chciałabym już tego robić, także jest, jest konflikt zażegnany totalnie.
Czyli nie jesteś mściwa, ale pamiętasz wszystko.
Zdecydowanie myślę, że tak, tak, może kiedyś mu wypomnę w żarciku jakimś, ale na razie jest okej.
Um, teraz mówiłaś, Wiktoria, że pojeździłaś trochę w Polsce po klubach, a mm, pamiętam, że miałaś okazję być też w American Top Team, e, chyba w tamtym roku.
Okay. Wakacje, tak.
E, planujesz, takie dwa pytania może teraz połączone w sumie. Pierwsze jest, czy planujesz tam wrócić jeszcze na jakiś obóz? Ewentualnie jeśli tak, to kiedy? A drugie, e, jaka jest różnica między właśnie American Top Team a, a klubami, które odwiedziłaś, bo, no bo sporo ich odwiedziłaś chociażby w tych przygotowaniach.
Jakby mogłabym wymienić to na plusy i minusy i tak by było mi najlepiej. Mm, powiem Ci tak, jeżeli chodzi o takie plusy, no to wiadomo, że jest wysoki poziom zarówno zawodniczek i zawodników. E, bardzo duży poziom zapaśniczy i, zapaśniczy i grapplerski, jeśli chodzi o dziewczyny. Jest dużo dziewczyn na macie, można się mielić z dużą ilością dziewczyn, e, ale jeżeli chodzi na przykład o takie stricte przygotowanie, gdzie już masz zawodniczkę, e, no to nie zrobisz sparingów czy przygotowań pod siebie, no nie? Jakby i sparingi w Polsce różnią się tym, że ja na przykład spotykam się z zawodniczkami, z którym mówię, z kim się biję i one na przykład próbują symulować tą moją przeciwniczkę, dawać ją, ja też mogę wyko- wykonywać swój plan, tak? I te jakby sparingi są troszeczkę robione pode mnie, no bo to ja mam przygotowanie, mam walkę.
E, w Stanach, no będąc na, na tym obozie, ja musiałam się dostosować do grupy i to jest wszystko okej, jeżeli chcesz się sprawdzić na takim, no wiesz, na obcej ziemi, chcesz sprawdzić, jak twoja psycha wytrzymuje, e, wiadomo, pomielić się z tymi dziewczynami i sprawdzić swój poziom na różnych płaszczyznach, ale stricte do e, walki z określoną przeciwniczką tam już się nie przygotujesz. Dlatego my jakby też no, połowę przygotowań zrobiliśmy w Polsce już wtedy. Ale no, no mówię, na, pe- na pewno będę chciała tam wrócić, może jeszcze kolejnym kierunkiem będzie Tajlandia, ale to, ale to zobaczymy.
No Tajlandia też bardzo popularny kierunek w sumie przez fighterów z całego świata jest odwiedzana bardzo tłumnie. Natomiast e, Wiktoria, gdzieś widziałem taki artykuł, chyba na stronie K S W nawet, że mm, twoim takim głównym celem mm, jest zdobycie pasa mistrzowskiego właśnie. Znaczy głównym, no, pierwszym powiedzmy w tej karierze, bo myślę, że tam za tym pierwszym celem będą stały kolejne zapewne. Jak to się mówi, apetyt rośnie w trakcie jedzenia. Natomiast e, no nie ma cały czas rankingu. Mm, tych, tej, tych, tych walk jest stosunkowo niedużo.
Mhm.
Widzisz jakieś światełko w tunelu dla tej waszej dywizji, czy nie bardzo?
Jeśli chodzi o mnie, no to jakby tych walk było niedużo, bo ja pisałam maturę w tamtym roku i no, no nie byłam w stanie po prostu się przygotować do walki. Mogłabym przygotować się do walki, a zawalić maturę albo, albo na odwrót. No koniec końców nie, nie, nie udało się wygrać tej ostatniej walki, ale teraz już jakby jestem skoncentrowana tylko na treningach, jakby robię tylko to praktycznie, oprócz tam tego, że studiuję zaocznie, no to, no to robię tylko to i teraz chciałabym zrobić dwie, trzy walki w roku. E, także myślę, że, że no, ilość walk będzie częstsza. No ja wiesz, ja też mam jakby dwadzieścia lat, także no nie oczekujmy tego, że nagle mi dadzą się bić o pas tak szybko, e, nawet po dwóch, myślę, że trzech wygranych byłoby ciężko, e, a wydaje mi się, że jest potrzebna też walka o pas. Nie wiem, no nie wiem jak teraz ranking wygląda, bo, bo ostatnio to Polki tak słabo, dopiero teraz chyba Emilka wygrała, tak naprawdę no ostatnio ja w plecy, chyba Ada Kreft, no Emilka wcześniej też w plecy, także no o to, żeby się biły kobie Polki, byłoby ciężko o pas.
Ewelina jeszcze weszła ostatnio, przypomnę.
Ewelina, a jest, Ewelina jest w kategorii pięćdziesiąt dwa kilo, a jestem pięćdziesiąt siedem.
Słucham?
To jakby no są dwie kategorie. Myślę, że prędzej w kategorii pięćdziesiąt dwa kilo zrobią walkę o pas i to szybko niż, niż u nas siedem.
Wiesz co, sprawdzałem rankingi K S W i w obu y, waszych dywizjach nie ma jeszcze żadnego rankingu tak naprawdę. Tam chyba była adnotacja, że, mm, że już ci mówię, że ten ranking jest w przygotowaniu i pojawi się wkrótce. Tylko z tego, co ja pamiętam, to ta informacja <laughs> wisi już na pewno dłużej niż wkrótce, nie?
Mhm.
E, tak. Obie kategorie są bez rankingu.
Ale wiesz, no, tak, ale wydaje mi się, że jeżeli no Ewelina ma dobry rekord, wygrała w dobrym stylu ostatnią walkę, może jeszcze jedna walka i będzie walka o pas, albo już następna będzie walką o pas. Tak mi się wydaje, jeśli chodzi o kategorię pięć dwa. No jeżeli chodzi o kategorię pięć siedem, to jest jedynie ta nie, Brazylijka, boże nie pamiętam jak ona się nazywa, ta, która wygrała z Emilką Czerwińską, która ma dwie wygrane z rzędu.
Mhm.
I, i to jest na razie tyle, a jeżeli chodzi o Polki, no to jest w kratkę. No i ciężko wyłonić pretendentkę o pas, a myślę, że K S W też by zależało na tym, żeby to jednak była jakaś Polka, a nie dwie dziewczyny z, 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 in, z obcych e, krajów, no nie? Tak mi się wydaje.
Ile chciałabyś walk stoczyć w tym roku?
No minimum dwie. Myślę, że jest to możliwe, no teraz lub
Nie no, dwie to na miękko. Słuchaj, ja dzisiaj rozmawiałem z, z Kamilem Giezem, z Tymkiem Łobaczykiem. Oni obaj mają walki w lutym też i obaj mówią o czterech walkach w tym roku, nie?
o czterech, no myślę, że no chciałabym tak trzy, wiesz, teraz, może gdzieś w czerwcu i, i potem w jakimś listopadzie, no ale to zobaczymy, no. Nie będę gdybała. Na razie jest walka do zrobienia, trzeba wygrać, a później będę myśleć. <laughs>
No i słuchaj, na tym się skupmy w, w takim razie. Ja już nie będę zawracał ci głowy, jedź do Liberca, wygraj walkę. Pozwolę sobie wtedy odezwać się do ciebie i nagrać wywiad po, mam nadzieję, wygranej walce i wtedy pogadamy sobie, będzie więcej gdybania, nie?
Jest.
<laughs> No, także co, szanowni państwo, Wiktoria Czyżewska była moją rozmówczynią.
Dobra. Dobra.
Dziękuję ci bardzo, wszystkiego dobrego i powodzenia na gali K S W dziewięćdziesiąt jeden.
Dzięki. No, hej. Hej.
Dzięki.